Siema, siemaneczko, witam się w kolejnym odcinku na moim kanale, na samym pierwszy. Będziemy robili recenzję Polibaga. Specjalnie go dlatego kupiłem, że tu jest ten Raptor i Kai z serii Dragon Racing. A jak nie wiecie, to jak mam już, no, nie wiem, czy nagrywałem, to nie nagrywałem chyba, ale mam ogólnie Colta, za chwilę wam go pokażę. O, zobaczcie, mam Cola z Dragon Racing. Okej, to ja go kupiłam od razu w magazynie, co były karty, na przykład takie i takie mi się trafiły. Tak. Tutaj mam polibaga i zobaczmy, co w nim jest fajnego. Co już go kiedyś kupowałem. Ogólnie koszt to jest 13 zł. Wy możecie go w Dino kupić. Instrukcja, na razie nimi figurki zbuduję. To są bardziej opłacalne. Szczególnie dlatego, że tu Raptor jest. O, tutaj. O, proszę, mamy Raptora. Tak się prezentuje. Raptor, sobie położymy gdzieś tutaj. Zaraz będziemy Kaja budowali. <clears throat> Tutaj. I będziemy, taka mini recenzja będzie Polibaga. Jak coś tam będę jeszcze wam recenzjował, jak będziecie chcieli. O, proszę bardzo. No, Kaja idzie. Tak, mamy instrukcję. Ja sobie tutaj rozłożę za kamerą. Bo po prostu mi się to nie będzie wypłacało. Czekajcie, jak to. O, taka instrukcja. Ło. Instrukcja jest. Gdzie sobie kamerę ustawię lepiej. Czekajcie. O! Albo nie. O. Ja sobie to złożę. Po prostu widzimy się, jak już złożę cało. Okej, ja już jestem gotowy. Zobaczcie, wiecie. Trochę ogarnę. <clears throat> Najlepsze, co w tym jest, czyli mamy ten taki. I co mamy? Złotą żabę. Zobaczcie tutaj. Czy ostrość złapie? Nie. Dobra.
Ja ten taki zestaw oceniam w skali od 1 do 10 to oceniam na mocne 6. Dlatego, że trochę małe to jest. No i ze względu na to, to jakby na to, na ty bambu, na to, o, na to tutaj.